Fatimska nasza Pani, Dziewico Różańcowa, Matko Fatimska, módl się za nami. Dziś 13 maja wspominamy objawienie maryjne w Fatimie. Również rocznicę zamachu na Jana Pawła II. Matka Boża objawiła się trojgu pastuszkom, Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi. W szczególny sposób zawierzamy Ci, Maryjo, i poświęcamy tych ludzi i te narody, które najbardziej tego potrzebują. Fatimska nasza Pani, Dziewico Różańcowa, bądź z nami w każdy czas i nie opuszczaj nas. Nie daj nam zginąć, od grzechu chroń. Z dalekiej Fatimy donośnie brzmi dzwon. Objawia się dzieciom, uśmiechem darzy, choć smutek i troska przebija z jej twarzy. Różaniec, pokuta i umartwienie są naszym ratunkiem.